Dziękuję panu. Tym miłym akcentem zaczynamy pierwszy odcinek Q&A, więc zaczynajmy.
Lubisz szkołę?
Jak większość teraz nastolatków mogę ci powiedzieć jedno, uwielbiam, szkoła jest najlepsza, teraz akurat wakacje się skończyły, jak ja uwielbiam chodzić do tej szkoły, po prostu zarąbiście.
Będzie GTA 5?
Nie, nie będzie GTA 5, ponieważ mój komputer jest za słaby i żeby uciągnąć takie wymagania, taką grafikę, taką fabułę i w ogóle i nie nagram tego po prostu.
Dlaczego masz w nazwie RoNi?
To jest mój nick, tak? Gabriel hashtag RoNi, Gabriel kratka RoNi, Płotek RoNi, jak wam to pasuje? To jest mój nick i dlatego w nazwie mam RoNi, a bym wam opowiedział, z czego się to wzięło, ale to zostawimy może kiedyś na osobny odcinek, skąd się wzięła moja nazwa.
Ile masz lat?
Jak wiecie, a czy powinniście wiedzieć już, że ja mam 15 lat i już niedługo będzie 16, ale to w następnym roku, jak u każdego w następnym roku, co rok ma urodziny. Więc ja za rok też będę miał urodziny, więc będę miał więcej. Teraz mam 15, no i niedługo będę miał 16. Prosta logika. Jeśli byście mnie oglądali od początku, wiedzielibyście na specjal na 100 subów, dawno, dawno, dawno temu, 6 miesięcy temu około, było wspomniane, że mam 15 lat, więc tyle.
Gdzie mieszkasz?
Ogólnie mieszkam w okolicy Kielc, więc mogę ci tyle powiedzieć, czyli koło miasta. Proste.
Grasz w MTA? Ile masz lat? Gdzie mieszkasz? Co ci tu sprowadza na YT?
Czy gram w MTA? Grałem, powiem ci, że chyba jak chodzi o GTA multiplayer, to San Andreas oczywiście. To grałem oczywiście, jak byłem młodszy, teraz to już nie gram w to, ponieważ znudziła mi się ta gra, bo długo z nią przysiedziałem i grałem i w ogóle, co nie. I już po prostu w nią nie gram. Co mnie sprowadza na YouTube? Chcę po prostu przesłać swoje, nie wiem, hobby i zainteresowania dla was, żebyście sobie mogli coś pooglądać, pośmiać się, pohejtować, połapkować, wam się podoba czy nie, wam się nie podoba, nie wiem, ale po prostu nie sprowadza mi nic ciekawego, tak dokładnie.
Jak oceniasz FIFA 17?
Powiem ci, że ogólnie grałem w FIFA, ale to rzadko, ale powiem ci, że grałem bodajże w 14 i grałem w 15, jak i 16. Też chciałem pograć, ale już nie miałem tak za bardzo okazji. No w sumie raz u kolegi grałem, ale przeważnie nie śledzę 17, jeszcze nie wiem nic dokładnie o niej, więc ja jej nie mogę ocenić po prostu. Nie mogę ci powiedzieć, ale i w ogóle w FIFA to gram i oceniam, że to jest bardzo spoko gierka. Dla mnie daję łapkę w górę za nią. Powiem ci tak, jakbym nie lubił grać w gry, to bym po prostu nie założył kanału, bo mój kanał się opierał na grach online, tak? Pozdrawiam serdecznie cię, Kamilu. Łapka w górę dla ciebie, nawet dwie.
Jaki uprawiasz sport?
Ogólnie sportów to nie uprawiam dużo, ale gram w piłkę, no w sumie tylko tyle, ale to też rzadko, ponieważ po prostu nie chce mi się. No komu się chce, powiem wam, no lubię sobie pokopać piłkę czasem z kolegami, umówić się na meczyk, no ale tak przeważnie to nie gram tak w piłkę dużo.
I w ogóle. No.
Kim dla ciebie jest widz? Pozdro.
Szczerze powiedziawszy, dla mnie widz to jest osoba, która mnie ogląda, która mnie stara wspierać, hejtować czasem. Wy mnie wspierać, lubicie mnie oglądać, albo też nie. Lubicie się czasem pośmiać ze mnie, albo też po prostu, nie wiem, nakierować mnie na dobrą drogę nagrywania, żeby moje materiały stawały się coraz lepsze, żeby zabawiały was i w ogóle. Ja się staram jak mogę, tak? Czyli ogólnie widz dla mnie jest moim ziomeczkiem, którym halo, dzwonię i mówię: siema ziomeczku, mój ty, jak tam ci czas leci? Tak możecie się sobie ze mną porozmawiać, ale w sekcjach komentarzy ja wam odpowiem na jakieś nurtujące wasze pytanie, albo też wasz pozdrowie, jakie napiszecie mi cześć, ja też wam odpowiem. Proste, logiczne. Staram się dawać jakiś kontakt, interakcję między wami. Widz jest dla mnie ważną osobą, bo bez niego nie ma mnie. Proste i logiczne, tak?
Lubisz pierogi? XD.
A kto nie lubi pierogów? Zapytam się. Kto ich nie lubi? Oczywiście uwielbiam pierogi.
Lubisz grać w gry komputerowe?
Namówiło mnie to, że ludzie, czy inni youtuberzy też nagrywali i chciałem po prostu spróbować własnych sił.
Pozdrowisz mnie?
Wszystko w sumie by było fajnie, ale też koledzy mnie, jeden kolega mały mnie wspiera, który po prostu namawia mnie często do nagrywania, nawet wbrew mojej woli, jak mi się nie chce, żebym nagrywał i żebym was teczko mogliście mnie poglądać i żeby było ok. I dzięki niemu też w sumie tu jestem, bo mi pomógł mi wszystko ogarnąć też, więc dzięki ci ziomek.
Dlaczego w ogóle zacząłeś nagrywać na YT?
Jak to oglądasz, to daj mi łapkę i subskrypcję.
Co cię do tego zachęciło? Zrobisz GTA 5, zrobisz jakiś challenge i zasubskrybujesz mój kanał? Pozdrawiam.
Czy zrobię GTA, to już mówiłem. Challenge, oczywiście, że będzie challenge na moim kanale, to jest też nieodłączność mojej w ogóle pracy, raczej hobby, nagrywania. Czy zasubskrybuję twój kanał? Powiem ci, że jakbym go przejrzał i ja tylko interesujące treści subskrybuję i ogólnie wiesz, o co mi chodzi.
Co cię namówiło, żeby nagrywać na YT?
No, ja pozdrowić to mogę pozdrowić. Pozdrawiam cię, stary.
I tak nie przeczytasz.
Przeczytałem, haha.
Czy mieszkasz na wsi, a jeśli tak, to gdzie?
Jak mieszkam na wsi i każdy wie, że mój dom to przystanek numer 5, zakręt koło obwodnicy, jeśli jak widzieliście na początku filmiku.
Co mam nagrywać, żeby mieć tyle subów, co ty?
Po prostu nagrywaj to, co chcesz, co ci będzie pasować, w co lubisz grać. Nie wrzucaj niczego na siłę, jak nie lubisz w to grać, to nie wrzucaj. Jak to widać, że po prostu nie chcesz w to grać, a nagrywasz tylko dlatego, żeby zdobyć suby. Więc nagrywaj po prostu to, co ci pasuje i znajdziesz w końcu swoją publiczność, która będzie cię oglądała, bo będzie zaciekawiony swoim twoim contentem, nie swoim, no twoim contentem, więc nagrywaj to, co ci pasuje.
Lubisz nagrywać?
Nagrywać bardzo lubię, ale gorzej jest z montażem, bo nikomu się nie chce tego montować, bo to jest Multum czasu trzeba poświęcić na to, żeby filmik jakoś wyglądał, a teraz staram się, żeby filmiki bardzo dobrze wyglądały.
Czy będzie FIFA?
Jak mówiłem w innym komentarzu, że grałem i nawet często sobie pogrywam. I FIFA może będzie, ale to już będzie FIFA multiplayer na pewno z kimś, albo nie wiem, albo sam będę grał, tak? Więc no, chyba będzie, jak prędzej czy później, tak?
Grasz w Pokémon Go? Jakie masz Pokémony?
Szczerze powiedziawszy, grałem w Pokémon Go, czy grałem, bo już w sumie się nie chce łazić nigdzie, mam wchodzić, przepraszam, żeby nie było gówno burzy, chodzić nigdzie. I mam 13 tam level w tym Pokémon Go i ogólnie, i w ogóle, no.
Co byś zrobił z Pokémonem, który by wyglądał jak Janusz?
Janusz, łap Pokémon Pola, właź do niego! Prawdopodobnie bym go złapał.
Z jakiego woj. Jesteś? Pytajnik.
Jeśli chodzi o województwo, to ja jestem z najlepszego województwa na świecie, jaki istnieje, czyli świętokrzyskie. Tak. I inni na pewno będą teraz obrażeni, bo powiedzą: o, Roni, moje województwo mazurskie, moje województwo zachodniopomorskie jest najlepsze. Ale ja uważam, że moje jest najlepsze, bo każdy gdzie tam mieszka, tam jest zawsze najlepiej.
Jak było na dymarkach, buźka?
Jak już wiecie, oczywiście byłem na dymarkach, tak, świętokrzyskich, bo są urządzane niedaleko mnie, więc sobie przyszłem i było wyśmienicie.
Czy masz członka? Jeśli tak, to ile ma cymy?
Kto to dzwoni? Halo?
No siema, stary.
No siema.
Bo wiesz, bo tu widz się pyta, ile mój członek ma centymetrów, a ty jesteś właściwie moim członkiem na grupie, na Facebooku. Ile masz centymetrów? Ile masz wzrostu w ogóle?
No, to tak 1,70 m. No to co najmniej, no wiesz.
No dzięki. No dobra, no na razie.
No siema, siema, no cześć, cześć.
Tak jak już wiecie, mój członek ma około 1,70 m. No więc mały nie jest, też duży też nie jest. Teraz ostatnie pytanie, na które ludzie zadajecie mi go setki, tysiące, a w sumie około 30. Wow, w ogóle nie wiem, dlaczego chcecie wiedzieć, ale powiem wam, że oczywiście, że mam dziewczynę, nie jestem jakimś homo, nie wiadomo kim, ale mam dziewczynę, jest dla mnie moim wszystkim, co mogę posiadać, moim szczęściem, słodziakiem. Tak, to było jej zdjęcie wsadzone w ramkę, więc wiecie, trzeba siebie jakoś zaspokajać. No.
I to by było na tyle, więc jeśli chcecie kolejne Q&A, to nie zapomnijcie zostawić łapkę, tak jak ja oczywiście żebram o te łapki i suba też, bo ponieważ niewiele brakuje do 6000. Niewiele, bodajże jakieś 50, wiem, że was stać na to. Bijcie 6000, no będzie jakiś specjal i to już konkretny, albo nie konkretny, po prostu jakiś konkurs zrobię. Zobaczymy, co da radę zrobić, więc subskrybujcie, łapkujcie i żegnam się na razie, yo!